Laser frakcjonuje skórę, dzięki czemu uzyskujemy szybszą regenerację i odnowę skóry. Laser frakcyjny Alma Harmony jest laserem ablacyjnym, dzięki czemu odparowujemy wodę z naskórka, wykonując peeling. Producent zaleca od czterech do sześciu zabiegów wykonywanych z częstotliwością sześciu tygodni. Przed chwilą wykonaliśmy zabieg usuwający blizny potrądzikowe. Skóra pacjentki może być zaczerwieniona od sześciu do siedmiu dni, ale efekty gwarantowane. Zapraszam serdecznie.